Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Za chwilę macie odebrać znaki Światowych Dni Młodzieży, krzyż i ikonę Matki Bożej. I nie chodzi tylko o to, żebyśmy sobie tu zrobili ładną celebrację, tylko chodzi o cały rok pracy, który zaczyna się od tego momentu. Ten rok pracy jest skoncentrowany, tak chciał papież Franciszek, wokół pierwszego błogosławieństwa. To pierwsze błogosławieństwo brzmi: błogosławieni ubodzy, albowiem ich jest Królestwo Boga. To jest uderzające, że najważniejsze spotkanie Jezusa z młodym człowiekiem w Ewangelii dotyczy tego pierwszego błogosławieństwa. Posłuchaliśmy opisu spotkania Jezusa z młodym człowiekiem. I nazywamy go czasem bogatym młodzieńcem, bo święty Łukasz napisał w Ewangelii, że ten młody człowiek był z rodu książęcego. Więc pewnie wszystkiego miał, słuchajcie, potąd. Nie? Jak miał tatę księcia, to miał wszystkiego potąd. I ten człowiek, który ma wszystkiego potąd, Ma jednak pytania i najciekawsze jest to, że z tymi pytaniami przychodzi do Jezusa. Tak naprawdę myślę, że dlatego przyszedł z tymi pytaniami do Jezusa, że Jezus nie miał wszystkiego potąd. I że Jezus prowadził styl życia kompletnie inny. I że to, w jaki sposób Jezus żył, dla takich ludzi jak ten młody człowiek, było niesamowitym znakiem zapytania. To znaczy, dlaczego ten ktoś w ten sposób postępuje? Zasadniczo jest bezdomny. Jezus był bezdomny. I jest szczęśliwy. Znaczy ktoś, kto w ten sposób żyje, stawia nam wszystkim, radykalnie stawia pytanie o sens życia. Ten młody człowiek stawia pytanie o sens życia także dlatego, że jest młody. W dużej mierze to, co teraz powiem, jest oparte na liście, który Jan Paweł II, a on nam dzisiaj tu patronuje, Jan Paweł II napisał w roku 1985 do młodych. Tak patrzę po tych młodych, co tu są, to niektórych jeszcze w planach nie było. Za to byli całkiem młodzi ich rodzice. To bardzo fajne jest. Więc rodzice niech sobie przypomną, jak czytali ten tekst po raz pierwszy w roku 1985. Nie? I papież o tym mówi, że młodość jest takim właśnie czasem, kiedy się stawia pytania. Kiedy człowiek właściwie projektuje dopiero całe swoje życie. Ono jest przed nim. I dlatego niesamowicie ważne pytanie to jest pytanie o sens, o wartość życia. I zobaczcie, w jaki sposób ten młody człowiek stawia to pytanie. To pytanie o sens, o wartość życia, ono w jego ustach brzmi w ten sposób. Co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Wiecie, ja ten tekst Jana Pawła przeczytałem raz w życiu, wtedy, w 1985 roku. Teraz przeczytałem drugi raz, żeby się przygotować, co mam do was powiedzieć. Ale z tej pierwszej lektury pamiętałem do dzisiaj, jak papież komentuje to pytanie i komentarz jest taki. Czy człowiek, który zadaje takie pytanie, jest jeszcze zrozumiały dla człowieka dzisiejszego?
To znaczy pytanie, co mam czynić, by osiągnąć życie wieczne? Rozumiecie to pytanie? Młodzi, ono to jest wasze pytanie? Co mam czynić, żeby osiągnąć życie wieczne? Nie. Papież wtedy, to jest 30 lat temu, mówił, nie, bo my żyjemy w takim świecie, gdzie wszystko, co doczesne, właściwie wypełniło nam cały horyzont widzenia. Jaka wieczność? Co za wieczność? Liczy się to, co jest tu i teraz. Ciekawe, bo papież Franciszek mówi, że myśmy poszli od tamtego czasu jeszcze dalej. Dziś już nie jest tak, że nie pytamy o wieczność, tylko dzisiaj żyjemy w kulturze, którą on nazywa, to w modlitwie wiernych było, kulturą tymczasowości. A myślę, że można by też przetłumaczyć kulturą prowizorki. Prowizorki. Nie? Byle coś złapać. Tu i teraz, w tej chwili. Nie? Zrób sobie kawę, neskę. Co będziesz, rozumiesz, męczył się z ekspresem. Tak? No to się trzeba namęczyć. Zmielić. Nie? Zaparzyć. Po co nam? Dwie łyżeczki, woda nie musi być nawet wrząca. Mam nadzieję, że producenci Neski mnie nie ukrzyżują po tej konferencji. Nie. Kultura prowizorki. Teraz, w tej chwili. Liczy się, co teraz mogę złapać. Nie? Co mam czynić, by osiągnąć życie wieczne? Papież napisał tak, to jest przepiękne, słuchajcie, Jan Paweł II. Kiedy stajemy wobec Chrystusa i kiedy On staje się powiernikiem pytań naszej młodości, nie możemy zapytać inaczej. Każde inne pytanie o sens i wartość naszego życia byłoby wobec Chrystusa niewystarczające i nieistotne. Nieistotne. Jak w starożytnym kościele chrzczono dorosłych, zresztą dzisiaj jak się chrzci też dorosłych i się ich prowadzi do chrztu, jest taki dialog między biskupem a katechumenem. Czego chcesz od Kościoła Bożego? Wiary. Co ci daje wiara? Życie wieczne. Życie wieczne. Jak chcecie czegoś innego, to idźcie gdzie indziej, bo my tu nie dajemy nic innego. Życie wieczne.
Co mam czynić, żeby osiągnąć życie wieczne? I potem w wersji świętego Mateusza ten młody człowiek zadał jeszcze jedno pytanie, a to dlatego, że Jezus na pytanie o życie wieczne mu odpowiedział: przestrzegaj przykazań, zachowaj przykazania. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie oszukuj, czci ojca, matkę. Wszystkiego tego przestrzegałem. I tu pada drugie pytanie. Czego mi jeszcze brakuje? Czego mi jeszcze brakuje? I najpiękniejszy fragment tego listu Jana Pawła do młodych jest taki. On mówi, to jest najbardziej typowe pytanie młodych, młodych ludzi. Bo to jest pytanie o coś więcej w życiu. O coś więcej. Owszem, mam to, a jak żyję według przykazań, mam to. Czego jeszcze potrzebuję? Pytanie o coś więcej. Nie, to jest pytanie ludzi, którym nie wystarczy przeciętność, nie wystarczy minimum, tak? Nie wystarczy życie takie, jak żyje każdy po kolei. Czego mi jeszcze brakuje? Macie to? Będziecie prowadzić przez rok młodych ludzi na spotkania, nie? Po to, żeby to pytanie z nich wyrwać. Czego mi jeszcze brakuje? A odpowiedź, której udziela Jezus, jest ta. Idź, sprzedaj to, co masz, rozdaj ubogim, a potem przyjdź i chodź za mną. Odpowiedź to jest pierwsze błogosławieństwo. Błogosławieni ubodzy, bo do nich należy Królestwo Boga. Znamy koniec tej historii, bośmy ją doczytali. Młody się odwrócił na pięcie i poszedł. Okazało się, że ma garb większy niż wielbłąd i że nie jest w stanie wejść do Królestwa Bożego. Nie jest w stanie. Wielbłąd by przeszedł przez ucho igielne, ale on nie jest w stanie wejść do Królestwa Bożego. Ma taki garb, że nie przejdzie. I ten garb to nie jest to, co posiada. Nie wiem, co tam macie w kieszeniach, zaraz się dowiem, za chwilę do tego dojdę. Już kończę, ale skończymy w kieszeniach, żebyście się nie łudzili. Nie? Ale nie to jest problemem, co macie w kieszeni. Problemem jest to, co macie w sercu. On miał garb w środku.
On był tak przywiązany do tego, co posiadał, nie? Że to przywiązanie po prostu go tak nabuliło, że nie był w stanie wejść do Królestwa Bożego. Koniec. Nie przeciśniesz się. To jest to, co Jezus mówi, łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatym wejść do Królestwa. Nie? On nie jest w stanie, bo nic nie rozumie z ubóstwa. Nic nie rozumie z ubóstwa. A Jezus mu bardzo krótko wytłumaczył całą istotę ubóstwa. Po pierwsze, pokazał mu w ubóstwie co? Że ubóstwo jest odpowiedzią na Jezusową miłość. Bo zanim do niego powiedział, idź sprzedaj, to popatrzył na niego z miłością. Popatrzył na niego z miłością. Ukochał go. Są i takie przekłady tego zdania. Nie? Jezus spojrzał na niego i ukochał go. Czyli pokazał mu, że go kocha. I ze środka tej miłości powiedział mu, chodź za mną. Nie? Najpierw owszem, idź sprzedaj, ale po co? Po to, żebyś przyszedł i chodził za mną. Bądź moim uczniem. Bądź ze mną w takiej relacji, że idziesz już za mną zawsze. Będziemy razem. Ja cię kocham. Przyjdź. Mała oferta? Być z Jezusem w takiej relacji to jest mało? To co wolicie? Domek, auto, bigos, co? Maturę? Czego chcecie od Niego? Bo On wam daje siebie. Zamienicie to na rzeczy, nawet wiele rzeczy. On miał wiele rzeczy. Dostał ofertę miłości niepowtarzalnej, relacji jedynej. Obrócił się na pięcie, poszedł do domu. Nie? Papież mówi tak, Jan Paweł, że dostał jeszcze drugą ofertę. Też jej nie przeczytał. Dostał ofertę uzdolnienia, to będzie cytat z Jana Pawła, do życia w wymiarze daru. Bo to ubóstwo nie polegało na tym, że ma powiedzieć, a obrzydliwe pieniądze. Nie. To ubóstwo miało polegać na tym, że to, co sprzedaje, rozdaje ubogim. To ubóstwo miało być funkcją miłości. Mógł wreszcie raz w życiu nie zbierać dla siebie, tylko dać innym. Owszem, mógł iść na całość, dać wszystko.
To znaczy dostał propozycję absolutnie cudowną, nie? Że jest zdolny do bycia całkowitym darem z siebie dla innych. Jakie to jest niesamowite, że Chrystus nas może do tego uzdolnić, że możemy być darem dla innych, że możemy żyć dla innych. Słuchajcie, jest taki tekst, wy go dobrze znacie. On jest w drugim liście do Koryntian. Za wszystkich umarł Chrystus, żeby żaden z tych, co żyje, nie żył już tylko dla siebie. Nie? Paweł tłumaczy, na czym polega dzieło zbawienia. Po co Jezus umarł na tym krzyżu? Żeby nikt z nas, bo wszyscy tu żyjemy, żeby nikt z nas nie żył tylko dla siebie. Bo to jest niesamowite przekleństwo. Żyć dla siebie. To jest straszne przekleństwo, że nie mam dla kogo żyć. I że jestem właśnie tak pod siebie, pod siebie, dla siebie, zawsze, w każdej chwili. Ja, ja, ja. Nie. Mieć, mieć, mieć. Daj. Bądź darem dla drugiego. Ubóstwo, do którego był zaproszony ten młody człowiek, to jest Jan Paweł II. Ubóstwo polegało na uzdolnieniu do tego, żeby żyć w wymiarze daru. Błogosławieni ubodzy, bo to są ci ludzie, którzy wchodzą do królestwa, to są ci ludzie, którzy nie rozmieniają Jezusa na drobne, nie przeliczają Jezusa na rzeczy, tylko chcą być z Nim w relacji wyjątkowej, jedynej, wyłącznej. I to ich uzdalnia do bycia dla innych darem z siebie. Prosimy Cię, Panie Wszechmogący Boże, racz pobłogosławić te znaki, symbole Światowych Dni Młodzieży, krzyże i ikony Matki Bożej, aby stały się znakiem zbawienia ludzi. Niech utwierdzają wiarę, pomnażają dobre czyny, pocieszają w cierpieniach, strzegą i bronią przed złem i przyczyniają się do zbawienia dusz. Niech przypominają nam o tym, że Maryja jest Matką Chrystusa i naszą Matką, do której możemy się uciec w każdej potrzebie. Spraw także, abyśmy jak Ona naśladowali Chrystusa, Pana naszego.
Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze.